TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Witam ponownie i zapraszam na mój kolejny kresowy felieton z naszych wewnętrznych kresów. 2 sierpnia Kościół prawosławny obchodzi święto proroka Eliasza. Jak większość prawosławnych świąt, 2 tygodnie po katolickim odpowiedniku tego święta. W Kościele katolickim Dzień Proroka Eliasza obchodzony jest 20 lipca. Jednak u katolików jest to w zasadzie tylko takie wspomnienie liturgiczne, a u prawosławnych jest to jedno z ważniejszych świąt. Tutejszy lud prawosławny nazywa Eliasza groźnym Lia. W innych regionach jest to, w innych gwarach to jest to Lia lub Liasz. Zastanawiające jest, że w językach narodów słowiańskich, gdzie prawosławni dominują, czyli w rosyjskim, białoruskim, ukraińskim, bułgarskim, serbskim i tym podobnie, imię Eliasza brzmi Ilia albo Ilija. Dlaczego więc tylko tu, na Podlasiu i może ogólnie na Kresach, prawosławni połknęli to i na początku? Ktoś zasugerował mi, że Lija może pochodzić po prostu od słowa polskiego lije, czyli leje, gdyż Eliasz jest świętym, którego się prosi i dziękuje mu za deszcz. Nawiązuje to do biblijnego Eliasza, który najpierw zapowiedział długotrwały brak deszczu jako karę za grzechy króla izraelskiego Ahaba i królowej Izabel, a potem wymodlił u Boga opady. Jednak groźny Lia znany jest przede wszystkim z tego, że pilnuje zakazu pracy w dni świąteczne. Ale w zasadzie dotyczy to tylko jego święta. Jest przy tym okrutny i bezwzględny. Z zakazu pracy nie zwalnia nikogo ze względu na żadne szczególne okoliczności. Karze za pracę w dniu 2 sierpnia także katolików i przedstawicieli innych wyznań. W mojej okolicy znana jest opowieść o pewnym gospodarzu tu z wsi Jancewicze, wyznania katolickiego, który zwoził 2 sierpnia skoszone siano, ratując je przed deszczem. Nie uchroniło go ani inne wyznanie, ani konieczność wykonania tej pracy. Ponoć groźny Lia uderzył piorunem w stodołę z sianem i spalił wszystko.
W prawosławiu, jak i w katolicyzmie jest dopuszczalne wykonywanie pewnych koniecznych prac w niedzielę i święta. Ale tutaj prawosławne święto Eliasza wszyscy świętują jakby tacy no ultraortodoksyjni Żydzi. Boją się wykonania jakiejkolwiek pracy. Być może groźny Lia to jest no takie groźniejsze oblicze proroka Eliasza, ale być może lud utożsamił z Eliaszem, Ilią jakiegoś dawnego pogańskiego trola.